Przygotuj przestrzeń. Zapal świecę, najlepiej białą, i postaraj się o spokojną, komfortową atmosferę. Możesz obok ustawić zdjęcie USG albo symboliczny przedmiot dla synka. W czasie szeptanki możesz położyć jedną rękę na brzuchu, a drugą na sercu. Ważna jest też intencja. Zanim zaczniesz, zamknij oczy i powiedz w myślach: moim celem jest oczyszczenie i ochrona mojego dziecka z miłością i troską. Szeptankę możesz powtarzać tyle razy, ile czujesz, że potrzebujesz. W trakcie powtarzania szeptanki wyobrażaj sobie swojego synka w otoczeniu białego, złotego lub różowego światła. To symbolizuje ochronę i miłość. Zaczynamy. Kochane dziecko, mój ukochany synku, niech od tej chwili Twoje serce bije w pełnej harmonii. Niechaj żadne konflikty moje ani taty nie sięgają Twojej duszy. Jesteś czystą miłością, światłem i radością. Rodzisz się wolny od ciężarów pokoleń. Wszystko, co było trudne, pozostaje za nami. Twoje życie jest nowe, jasne i pełne błogosławieństw. Od linii matki i jej przodków, od linii ojca i jego przodków, odcinam to, co nie służy Twojemu najwyższemu dobru. Oczyszczam Twoją drogę z bólu, lęków i zmartwień i zostawiam tylko miłość, siłę i spokój. Niechaj otacza Cię opieka i błogosławieństwo. Twoje życie to dar, Twoja dusza jest wolna. Niech harmonia zagości w Twoim sercu, a miłość płynie ku Tobie ze wszystkich stron. Niech się stanie, niech się stanie, niech się stanie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.